Marka Non'chalant to dodatki i akcesoria dla mężczyzn z włoskich materiałów, szyte w Polsce, a ze mną Przemek, jej autor. Cześć.
Cześć, witam serdecznie.
Powiedz mi, Przemku, do jakich mężczyzn dedykowana jest marka Non'chalant?
Przede wszystkim do mężczyzn pewnych siebie. Zakres wiekowy mężczyzn to jest 25-45 lat. To są panowie, którzy są pewni siebie, swojego ubioru, którzy na co dzień najczęściej ubierają krawaty, poszetki i akcesoria, które my proponujemy.
Wasza oferta jest teraz wzbogacona o kobiece dodatki i akcesoria, tak? Pokażesz nam, co macie tutaj na stoisku?
Tak, bardzo proszę. Damskie torby biznesowe, włoska skóra, polska produkcja, tutaj na miejscu w Polsce. Wydaje mi się, że będą idealne dla kobiety, która twardo stąpa po ziemi i wie, czego chce w życiu zawodowym.
Czyli pasuje do mężczyzny, który też przychodzi do Nonchalanta.
Tak. Dokładnie. Dokładnie tak. Oprócz tego przepiękne szale i apaszki z włoskich jedwabiów. I tyle.
Dziękujemy w takim razie bardzo i zapraszamy, ponieważ w Non'chalant można też otrzymać wskazówki do tego, jakie dodatki dobrać do swojej urody, do swojego ubioru.
Dziękuję bardzo. Tak, dokładnie. Dokładnie. Zapraszamy serdecznie. Butik Koszykowa 67. Również wprowadzamy szycie na miarę krawatów.
Zapraszamy mężczyzn pewnych siebie.
Dziękuję.
I kobiety oczywiście też.